Dobra. Wydech. Dzień dobry. Wracamy. Opuszczamy luźno. Idziemy na lewą. Głowę trzymaj. Zamknij oczy. Wracamy bardzo wolno. I w drugą. Wracamy. Broda do mostka. Zostaw, zostaw. Zostaw tam, gdzie byłaś luźno z matą.
Teraz jestem.
Wracamy. I na lewą wolno. Luźno rączki. Głowa jak najniżej spadasz. Jeszcze niżej. Jeszcze niżej. Wracasz. W drugą. Na razie tyle. I jeszcze niżej. Jeszcze niżej. Wracamy wolno. Broda do mostka. Dłonie na potylicę, wolno. Puść luźno dłonie, głowa zostaje. Głowa wróć.
Obróć dłoń, odcinek szyjny. Wszystko znacie. Jak najmniej patrzę na mnie. Kątem oka tylko. Druga rączka. Wracamy. Wdech. Wydech, patrz za mną. Wdech. Wydech. Zostaw. Głowa w lewo. Luźno palce w dłoni. Głowa w prawo. I wróć powolutku, zmianę na ruch, nie zatrzymuj pauzy. Bardzo wolno, na luzie. Jesteście luźno. Wdech. I w drugą na luzie przechodzisz powolutku. Wracasz. Wdech nos. Broda do mostka. Opadamy bardzo wolno do dołu. Kolanka już lekko się uginają. Kątem oka widzicie mój ruch. Marta, troszeczkę węziej stopę, ale zrób to tak. Ela, troszeczkę szerzej, zrób tak, żeby nie było widoczne. Powolutku. Luźno ręce, Ela. Ręce spadają. Kolana się bardziej uginają. Wdech nos. Połóż lewą dłoń, zejdź tak, ile trzeba na kolano. I prawą, całą, całą, całą dłoń. Wdech. Otwórz obie dłonie. Otwórz obie dłonie, Ela. Szerzej. Szerzej ręce, Ela, daj. Kątem oka, zobaczcie, za stopę. Lewa noga tył. Rozciągnij. Dodaj prawo. Ustaw do deski. Wdech. Lewe kolano pod biodro. Prawe. Połóż. Rozciągnij grzbiet stopy. Ustaw lewą dłoń pod bark i prawą. Wdech nos. Łokcie lekko ugięte do tyłu. Wyprostuj lewą nogę, rozciągnij. Trzymaj.
Popatrz za lewą rękę. Delikatnie Marta do przodu, delikatnie przejść tak, żeby nie było to widoczne i kolano przesuń. Daj bardziej kolano prawe pod biodro. Bliżej kolano jeszcze, do przodu, do przodu pod biodro. I wróć. I teraz się przesuń tak delikatnie, żeby nie było to widoczne. Połóż dłoń sobie na podłożu. Wyprostuj prawą. Łokcie lekko ugięte są, wdech. Popatrzymy za prawą. Rozciągasz. Wracamy. Wdech raz. Przenieś pupę do tyłu. Ręce są proste. Usiądź na piętach, dłonie na potylicę. Okrągłe plecy. Dziura w brzuchu. Wdech raz. Wychodzimy do klęku. Dłonie. Opuszki. Szyja otwarta. Lewa nóżka do przodu. Postaw. Ręce w górę. Przyklej lewą dłoń do lewej stopy. Otwórz. Przy stopie lata dłoń lewa. Przy stopie. Staw skokowy, staw kolanowy. Marta trochę pięta do przodu. Pięta Marta do przodu. Trzymaj i patrz za dłoń. Mocno rozciągaj. Wdech raz. Prawa rączka wraca. Otwórz ramiona. Mocno rozciągaj. Klatkę piersiową otwórz. Popatrz za dłoń. Wróć powolutku. Wyjdź do klęku. Nie patrzymy w kadr, patrzymy przed siebie. Opuszki. Otwórz lewą stopę. Zabierz.
Druga nóżka. Ustaw. Góra. Prawa dłoń. Staw skokowy podkolanowy. Wasza ręka idzie wzdłuż łydki. Otwórz. Trzymaj, rozciągasz. Ręka trafia do sufitu dłoni. Wróć. Otwórz drugą. Powolutku rozciągnij. Klatka piersiowa jest otwarta. Otrząs do. Wdech nos. Wróć wolno, powolutku ręka się ugina. Ugięta ręka, ugięta, ugięta i wolno wróć. Wdech. Wyjdź do góry, rozciągnij. Opuść kolano. Otwórz. Dopnij łokcie, zabierz. Wdech nos. Lewa. Obie idą powolutku. Przykryj. Stopa prawa aktywna. Rozciągnij cały czas zostawiając pupę w dole. Trzymaj. Pięknie. Trzymaj. Uwaga, bardzo wolno otworzymy lewą rękę. Idziemy. Wolno wróć.
Ruch. Powolutku. Ola, poprawisz za chwilę stopy skokowe, kolano do jednej linii. Wróć.
Za daleko?
No, pięta pod kolano. Otwórz lewą stopę. Przesuń lewą dłoń. Zabierz lewą. Popraw. Lewą poprawiamy, prawa zostaje tam, gdzie była dłoń. Lewa nóżka. Połóż. Rozciągnij. Prawa. Rozciągnij. Góra wejdź. Opuść. Druga noga. Połóż. Aktywna lewa. Wdech nos. Rozciągnij. Kurwa, ta już była, nie? Noga.
Nie. Nie.
Zaczynałyśmy od tej.
Nie. Nie. Nie.
Dobra, mamy wdech. Otwieramy prawą rękę. Wdech nos. I rozciągnij mocno. Wracasz. Bardzo wolno. A no tak, rzeczywiście. Dobra. Wdech. Wolno wróć. Otwórz. Prawa dłoń do prawej pięty. Zabierz prawą nogę i tylko prawą dłonią, bo lewa jest pod workiem. Prawa noga pod kolano, lewa. Połóż. Rozciągnij grzbiet stopy. Wyjdź. Opuszki.
Lewa noga do przodu. Prawa aktywna. Wyjdź do góry. Zostaw lewą nogę ugiętą, prawa prosta. Ręce dół. Wróć. Powolutku dół. Grzbiet stopy. Otwórz. Zabierz. Druga. Powoli. Aktywna. Góra. Rozciągnij. Paluszki. Szyja jest otwarta. Dół. Grzbiet. Otwórz. Zabierz. Wdech nos. Wyciśnij. Popatrz za dłonią. Otwórz. Wdech. Głowa wraca. Rączki. Opuszczamy. Wdech nos. Otwórz. Nie patrz do góry. Wdech. Zobacz, gdzie masz rękę, Marta. Zobacz, gdzie masz rękę, Marta. Ela to samo. Ręka do przodu. Ręka. Wróć. Popatrz. Nie podnoś ręki, Marta. Wróć. Zobaczcie do lustra. Nie opuszczaj tej. Zobacz do lustra. Wyprostuj razem z nami. Dawaj, Ela, te palce do góry. I głowa. Wróć. Przesuń się, Ela, trochę do przodu. Wróć. Otwórz. Na dole. Wróć. Połóż dłoń.
Lewa noga. Trzymaj. Bark, łokieć, Ela. Bark, łokieć. Bark, łokieć. Schodzimy, łokcie do tyłu. Noga jak najwyżej. Czoło tuż do nogi. Noga jak najwyżej prosto. Wróć. Pięknie. Połóż nogę, wróć do prawej. Łokcie lekko ugięte do tyłu. Prawa noga prosta. Wdech. Schodzimy, łokcie kieruj do tyłu. Mocny brzuch. Połóż czoło, umyjemy sobie później, trudno, trzeba się poświęcić, żeby gwiazdą być. Wysoko noga. Wróć. Wdech. Jeszcze raz łokcie. Noga lewa. Trzymaj i rozciągnij. Wdech. Będziemy schodziły do dołu, ale popatrzymy w lewą stronę. Idziesz. Połóż skroń. Połóż, noga wysoko, wyżej matka noga. Połóż skroń, połóż, połóż na glebę, wdech. Wróć. Uginasz już nogą, uginasz, uginasz delikatnie. Wdech. Łokcie. Wdech. Prawa noga. Idziemy. Już kierujesz nogę wyżej. Wolno, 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 wolno. Połóż skroń. I wysoko noga, zobaczcie. Jeszcze wyżej. Pięknie. Trzeba będzie sobie kombinezony kupić na te nagrywki.
Mhm.
Wracam.
Mogłaś dać wytyczne.
Najwygodniej jest. No na razie robimy próbne, ale fajnie jakbyśmy miały wszystkie na przykład tylko inne kolory, nie?
Tak. Tak, tak. A jest teraz tyle tych kombinezonów.
Wdech. Najlepiej takie właśnie długie nogi, długie ręce, bo nic nie poprawiasz.
Mhm.
Wdech. Lewa noga. Bo tak to gacie ci zjeżdżają, nie?
Tak, tak.
Ramionczka gdzieś, a tak to masz i nic nie poprawiasz. Wdech, no. Idziemy. Noga i popatrz za lewą. Połóż, połóż, połóż skroń. Uginamy nogę, wdech. Dół, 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 do brzucha, wdech. Do brzucha i wydech. Do brzucha wdech, noga. Mocno i wydech. Idzie trzeci raz. 3. Góra. Wysoko. 4. Wróć. Wróć. Wdech. Druga.
Dół. I uginamy. Wdech. Raz. Rozciągnij. Dwa. Rozciągnij. Trzy. Rozciągnij. Cztery. Rozciągnij. Wracasz, wracasz, wracasz. Usiądź. Wdech nos. Rączki. Dziękuję. Buziaczki. Siedzicie, zostajecie.